Tu White Fox, znaczy tu Axter z White Foxem.
Siemano wszystkim.
No i Quester napisze mu już możesz robić coś innego. Okej. Spoko, to nie będzie seria survival, tylko będziemy sobie budować różne cusie.
Dobra, to już powoli. Na game modzie. <laughs>
Nie, bez game moda.
No survivalu. Dawaj.
No, po prostu sobie na game modzie weźmiemy itemsy. Co nie? Mój głos może być troszkę słaby, gdyż no, coś mam z szyją. Strasznie mocno mnie boli. Wiecie, uwierzcie, nie chcecie takiego czegoś mieć. To jest kompletnie straszne.
No właśnie.
A ty tak mocno miałeś, że musiałeś się schylać z bólu, jak przełykałeś coś?
No.
Miałeś, tak?
No czasami. <laughs>
O, serio? To fajnie, to nie jestem sam.
A ty?
Ja właśnie dzisiaj nie poszedłem do szkoły, bo koleś tylko przełknąłem, co nie, to już...
Dobra, znalazłem, to znalazłem. Game mode 0 i kolegi dom.
Okej.
Ja muszę wziąć jakiś item, takiego.
Będziemy potrzebowali tak. Takich cusi. Takich cusi.
Oj, to trzeba będzie z Endu zebrać.
Takich cusi. I takich cusi. Na game modzie se weź.
Ej, ej, ej,
Nagrywam! Co się wcinasz do konwy?
ej, cicho, mam dla was info, no. Ściągnąłem Minecraft version Changer, ale to jest jakieś głupie. Tu nie ma wersji 1.5.0, jest tylko 1.4.0.
No mniejsza z tym, ja nagrywam. Jak ty się wziąłeś na konwersację?
Normalnie.
Dobra, ale mógłbyś wyjść, bo gdyż nagrywamy. Ale to pobierz se po prostu nowego... Halo, jesteś jeszcze rozpacz?
No jestem, ale...
Pobierz se po prostu na necie nowego Minecrafta.
Minecraft, a nie Minecraft.
No ale ja lubię mówić Minecraft. Chodź za mną. Co napisałeś, P. Axter?
A, sorry, bo chciałem się tepnąć.
Ej, weź z Game Moda coś do jedzenia.
Ale jeszcze się może ściągnąć, dobra.
No tak, ale my to będziemy nagrywać budowanie, a nie budowanie na survivalu. Coś dobrego, takiego pysznego.
Nie mam jeden.
Znajdźmy dobry teren, by robić takie cusie.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Nie widzę cię.
To tepnij się. O, przepraszam, może będę bardzo cicho na tym, ale no, okropne.
To chyba dobre.
Ej, wiem! To będzie seria budowania różnych cusi.
Patrz, placki.
Spok, placki są spoko. Rzucaj mi placeczki.
Masz koło was. Masz koło was. Widziałem.
Gdzie?
No tutaj się leżą.
A. O, niezłe to jest.
Co? Placki?
No. A następnie będziemy robić chatki hobbitowe, bo wypożyczyłem hobbita. No dobra, no to robimy jakąś rzymską konstrukcję.
Czekaj, muszę to wziąć do game modzie.
Nie, budujemy na survivalu, ale a materiały to na game modzie bierzemy.
Ale mówiłem, tylko muszę materiał muszę wziąć. A to jest blok czy rzeźbiony?
Ale to jest rzeźbiony. Weź wszystkie kwarcowe cusie oprócz rudy kwarcu i kwarcu.
Wszystkie?
No.
Blok kwarcu i kwarcowa kolumna. I kamienny, dobra.
I też zwykły kwarc.
Zwykły rudy?
A, jeszcze blok emeralda.
Gdzie to jest? Gdzie to było?
Ups, weź jeszcze narzędzie o nazwie diaksowy kilof.
Już. Wyrzuciłem. I coś jeszcze tam było wziąć. Halo?
Jestem, jestem.
Blok czerwonego kamienia? Czy kamienia, czy...
O, dobry pomysł! Weź więcej, że gdy będę miał miejsce, to możesz mi dać. Co ja?
Blok kamiennego, tak, blok czerwonego
Redstone'a. Czerwonego kamienia, dobra, tam po polsku.
kamienia. No i coś jeszcze?
I to tyle.
Wagoniki. I co jeszcze?
Wagonik?
Wagoniki czy...
Nie no, jeśli chcesz. Kto pisze? Rozpacz czy ktoś inny?
Nie wiem. Nie wiem.
Rozpacz nic nie pisze, to znaczy, że pewnie...
O, czekaj, o co chodzi, że nie mam wersji hańby? O Jezu, to Mikołaj. Weź się napisz, nie mam do niego siły.
No, koleś, on już jest... My mu tłumaczymy, pobierz se nowego Minecrafta, on nic nie odpowiada.
Co to jest?
To będzie rzymska budowla.
No to będzie... Piramida!
Nie. To będzie... Albo nie, może grecka budowla.
O, ja to chciał wygrać.
Hardcore.
To.
Chyba że wolicie się bić, oglądać bitwy z graczami, to możemy to nagrywać. Ja też się lubię bić z graczami. Albo... Cicho, ludzie. Moment. Ała. Boli mnie strasznie. Ej, jesteś white?
Ja jestem. Czy to nie jest Mikołaj?
Kto?
To Hardcore.
On podsłuchuje, jak nagrywamy. Nie, czekaj, a skąd on ma wziąć wersję?
Halo?
Jestem. Czekaj, czyli on wszedł jako hardcore?
No.
Skąd wiesz, że to on?
Wiem. Musiałbym się spytać.
Niszcz tego dirta.
Czekaj, Mikołaja się muszę spytać. Czekaj. Ty? Cor? Hardcore?
Mhm. Hardcore.
O, lagi. Czemu go tepnęłeś?
No masz, bo głód ma.
Ła. O, przepraszam, że będę troszkę robić przerw w odcinku, lecz na serio mnie tak gardło boli. I będziecie też mnie pewnie słabo słychać, bo musimy głośno.
No siądź, co za idiota.
A, moment. Minecraft mi się drugi włączył. No tak, nie chcę mieć drugiego Minecrafta włączonego. Dobrze zgadłeś, kompie.
Bo pan Axter coś kombinował
Czym?
z tym serwem i znowu komendy nie działały.
No i co mnie to?
No mógł być naprawdę fajny, potrzebuję tych komentarzy, ja przez nich nie mogę żyć, a najbardziej i Game Moda, Playa i różnych TD. Bana, H, B, E, H, H, Hero Arena i TD, D, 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 D.
Wiem chyba, w czym jest problem. W siekierce. Przez siekierkę cierpisz. Oła.
Dobra, przesuń się.
Jak pobiorę nowe. Hej, ty buduj, ja zrobię coś.
Na game modzie.
Nie, bez. Hech, hach, hech, ich.
Piramida. Nie wiem, czy środek można by zrobić z czerwonych cegiełek.
Nie, to na pewno nie.
Z czerwonego kamienia, przepraszam.
Nie, bo to ma być...
Ciekawe, gdzie jest czerwony kamień.
O, dostarcza energię. A mam lagi i nie mogę trafić.
No wiem, ale...
Ja normalnie jestem jak stary dziad w Minecrafcie. Momentalnie przez te lagi. Znaczy może tego laga będziecie widzieć.
Stary dziadek.
Ale ja mam laga, że mi się myszka przesuwa za mocno. I nie, to nie jest F8.
I też. He, nasze domki, zobacz.
Mi się Minecraft wyłączył? Nie.
A ja mi się skończył.
Blok kwarcu.
No dobra. Ej, daj mi te czerwone bloczki. Mam pomysł, mam miejsce dla nich. O, thank you.
A ja muszę tylko jedno wziąć. Blok tego kwarcu, 6, 6, 5, 5.
To będzie takie nowoczesne. Okej, lepiej nie, żeby nikt nie podsadzał pod schody TNT, bo od razu wybuchnie. O nie, a jak to słyszą jacyś gracze naszego serwera i zrobią ekstra to?
No to będzie problem.
No to będzie po naszej budowie.
Chyba sobie pozwolę na to. Przepraszam widzowie. O.
Jest. Nie, to nie jest w końcu seria survival, to możesz to robić. Ła, moja szyja.
Ile by bloków kwarców by można by na survivalu trzeba by było tyle tego zrobić. To by trochę trwało.
O, to byśmy w neterze spędzili rok minecraftowy. A rok minecraftowy to chociaż to minecraftowy, ale i tak to nie mało. Nie miałem mapki, która przetrwała rok minecraftowy, powiem to tak. I oby też nie kradli naszego anteńskiego cusia.
Po co?
No nie wiem. Może, bo to jest wszystko zrobione z cennego materiału,
No tak.
którego by w życiu tyle nie zdobyli.
A ten szmaragda postawił tutaj. <laughs>